Witam serdecznie na moim kanale, Kucharik z tej strony. Dzisiaj chciałbym Was zaprosić do oglądania relacji z poszukiwań na terenie, który widzicie za moimi plecami. Kiedyś znajdowało się tutaj gospodarstwo rolne datowane na około tysiąc osiemsetny rok, a teraz, jak sami widzicie, jest to tu tylko pole i fragment jakiegoś lasku. No cóż, mam nadzieję, że fanty będą na tyle interesujące, że będę mógł wrzucić to na YouTube, albo pokazać Wam, co skrywa ziemia Bawarii. No cóż, jak do tej pory same śmieci w tym lasku, tak względnie przyszedłem. No ale mam jakiś sygnalik, może tym razem coś ciekawszego wyjdzie, bo naprawdę jak na razie to śmietnik. Wygląda naprawdę imponująco. O proszę. No proszę, pięknie. Stara, piękna zawieszka. Dobra, super. Kolejna fajna znajdka. Spójrzcie tylko. Szkoda, że złamana głowa. Nie ma jeźdźca. Ołowiany konik. No, jakieś ślady chaty są. Przed chwilą fajerkę znalazłem od pieca i mnóstwo popiołu też. Dobra, lecę dalej, fajnie. Proszę bardzo. Kolejny miedziuszek. No, najprawdopodobniej coś współczesnego, pięćdziesiąt pewnie rajszpfennigów albo kij wie. Przy samej ścieżce. Ta. Nie, jeden, jeden Deutsche Mark. Jedna mareczka. Proszę bardzo, fajnie. <laughs> Ja ktoś markę zgubił. Oj, nie mam pojęcia, który to rok jest. No ale mareczka jest. I super. tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty drugi. Kolejny dołeczek, kolejna jakaś znajda. Włączyłem, włączyłem. O, to chyba na zewnątrz, to cóż to może być do fajnego. Raczej nic ciekawego pewnie nie będzie. A, sprawdzić trzeba. Cóż to ziemia kryje. O proszę. Stara miedziana. Stara miedziana jakaś klamerka.
Okej. Proszę bardzo, spójrzcie tylko. Piękna monetka. Już ją wyczyściłem. Naprawdę robi wrażenie. Co prawda jest to miedziuszka. tysiąc osiemset pięćdziesiąty pierwszy rok. Ale naprawdę bardzo imponująca monetka. Także jestem bardzo zadowolony, że dzisiaj tutaj wyskoczyłem przebuszować ten pas zieleni. No i super, no. Dobra, lecę dalej. <laughs> Kolejna znajdka. Tak to wygląda. Najprawdopodobniej jakiś guzik. Sam nie mam pojęcia. Tak, jakiś guziczek fajny. O, znowu miedziuszka, czyli znowu miedzianie tutaj. Sreberka jeszcze tutaj nie było, ale calutki. Fajny, calutki. Nie mam pojęcia, czy on ma jakieś ozdóbki, że tak powiem. Przeczyszczę w domku i na pewno pokażę. Dobra, już kawałeczek tylko. Bardzo fajny sygnał, także sprawdzę i pokażę. A więc znajdka znajdowała się tutaj, w tym można powiedzieć korzeniu kukurydzy, a jest to jakiś stary, znowu stary guzik. Szlachetny, szlachecki, czy jak zwał, tak zwał. Miedziany. Tak, ewidentnie jest to jakiś pan. Były to guziki robione na zamówienie dla szlachciców. Także bardzo fajnie. W domku zobaczę, spróbuję zidentyfikować tego pana. Ale naprawdę rewelacyjna znajda, więc myślę, że warto tutaj buszować. Nie filmowałem tego, bo naprawdę miałem problem, żeby to znaleźć. Bardzo małe maleństwo. Strasznie zabłocone. Naprawdę rewelacja. Kwiatuszki. Nie wiem, z jakiego to jest materiału, czy to jest z arsenu, ale raczej chyba nie. Jak będę wyczyszczę, to na pewno będę wiedział więcej. Jednak bardzo, bardzo interesujący guziczek. Fajna znajdka. Kolejny sygnalik, bardzo delikatny. Zaraz rozkopię i zobaczę. No, gdzie jesteś? Coś małego, kurczę, że normalnie Deus ma problem, jak tylko się grubda odwróciła. Naprawdę robi się interesująco, ponieważ to jest kawałek starej zapinki od, od plomby, że tak powiem, które mogą świadczyć, że faktycznie tutaj się coś działo, jakaś wymiana towarów tutaj była. Jest super. Jak ja lubię takie widoki. Bez względu na to, jaki to jest krążek. Naprawdę super to wygląda. <laughs> Jest rewelacja. Coś zaczyna się dziać. Pierwszy moniak na tym polu. Sprawdźmy, co, cóż to jest za rok.
Pozwolę z... A kurczę, jednak współczesny. To nic starego. Znaczy stare to jest, ale... Ale to nie jest z tych lat, których ja szukam na tym polu. pięćdziesiąt Reichsfenoli. Zaraz zobaczę, który rok. Może się uda odczytać. tysiąc dziewięćset pięćdziesiąty. No dobra, no jest fenol, nie? Jest są fenolki. Kolejna fajna znajdka. Na samym wierzchu taki grzybek znalazłem. Nie mam pojęcia, co to może być. Wygląda jak jakiś część jakiegoś, nie wiem, umundurowania, ubrania. Jakiś guzik, ale może fragment guzika. Może tylna część. Ciekawa sprawa. Okej, lecę dalej. Ja mam też szczęście do tych militariów. Kolcoczek, ale jakiś taki, kurczę, naprawdę interesujący. <laughs> Posrebrzany, ale widać, że to jest mosiądz. W środku jest dziabnięty. Także w coś uderzył na pewno. No, ciekawe. Okej. Spójrzmy coś to. Kurczę, ja nie wiem, co ja mam z tym X-pointerem, że on tego nie może. To musi być naprawdę maleństwo. Aha. Takie maleństwo. Taka blaszeczka. Taka blaszeczka. O, gaciak, po prostu gaciaczek. Stary już styrany gaciaczek. A się ku końcowi, jak to mówią. No i ja na koniec mam taką znajdkę. Podejrzewam, że to jest jakiś fenol. Ale no, zawsze mogę się mylić. No, sprawdźmy, co to jest. Znowu zawieszka? Nie. Tym, tym razem fenolek, tak? Tak, jakiś fenolek to jest. Nie wiem, czy jedynka, czy dwójka. O, czy jeszcze w domku zobaczę. No, witam ponownie. Znajdka znajduje się gdzieś w tej grudce. Wow, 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 wow. Tak jakby, wygląda to jakby był fragment naczynia jakiegoś. Tak, jakby kielicha. Fragment może kielicha, ale co, z arsenu? Dziwna sprawa. Piękna, piękna znajdka. Naprawdę interesująca. I kolejny sygnał na samym wierzchu. Znany i niekoniecznie lubiany mauzerek.
Ja już widzę, nie wiem, czy wy będziecie widzieć, czy to stary guzik, czy to jakaś monetka. Sygnał był, był naprawdę bardzo delikatny. No, nie mam pojęcia, co to jest. Taki wycieruch, że szkoda gadać. No ale jakiś krążek jest. Sygnał już namierzyłem. Lubię, szczerze mówiąc, takie zabawę z tymi grudkami. Nie powiem, muszę się przyznać. <laughs> Jest to ekscytujące, kurczę. Ach, coś małego, fajnie. Jeszcze coś mniejszego. Ta. Byleby coś jeszcze interesującego, a nie jakiś kawałek blaszki. Ta, kawałek jakiejś blachy. Pieroństwo jakieś. Bardzo mała znajdka, nie mogę jej namierzyć. Nawet X-Pointer ma problem. Mówię, coś... O! Coś mi on nawala, proszę bardzo. Nie dziwię się, że nie dał rady. Takie maleństwo. Jakiś moneciak. <laughs> Jakie maleństwo. Fajnie by było, jakby to było srebro. Nie wiem, no ja nie umiem się z tego cieszyć, bo nie wiem, czy to jest srebro. Nie jest ciężkie, więc... No ale znowu, znowuż... Mm, takie cienkie coś to nie będzie znowu ważyć, Bóg wie ile. No nic, no, do następnego dołeczka, no. Znajduję co chwilę takie kamienie, a doskonale wiem, że na Bawarii używano tych kamieni, bo to są, można powiedzieć, regionalne kamienie w dawnych czasach do, do wykonywania fundamentów. Także wszystko na to wskazuje, że mapy nie kłamią i na tym to otóż polu stało kiedyś jakiś, no nie wiem, jakiś budynek, czy to gospodarczy, czy mieszkalny. O proszę. Na samym wierzchu praktycznie. O proszę. To calutki, jaki czyściutki. O. No proszę. Super. Kurczę, no coś wyłazi na tym polu. Ja jestem w szoku. Piękny jest. Szkoda, że nie ma żadnych oznaczeń. No nie ma. Ale fajna sprawa, no kurczę, naprawdę coś tu się dzieje. Jeszcze spory kawał pola. No ale znajdę, no kurde, jak nowy. Okej. Nie ma co się partolić, trochę pogoda się psuje.
No, więc będzie trzeba chyba uciekać. Oho. O kurczę, proszę bardzo. Ale piękny. Spójrzcie tylko. No kurczę. Najlepsze jest to, że troszeczkę zboczyłem z trasy i zszedłem na bok. I można powiedzieć, poszedłem drogą, którą już szedłem. Całkiem przez przypadek. Co się okazało? Ominąłem guzik. Już widzę, że guziczek. Znowu z jakimś panem. Chyba już trzeci w tej miejscówce, tak? Tak, i najprawdopodobniej to jest ten sam pan. Także no kurczę, no fajnie, coś się dzieje. Yy, czytałem troszeczkę na temat tych guzików i wiem, że były posrebrzane. Większość było posrebrzanych. Jakiś guzik, który należał do jakiegoś pana szlachcica. No kurczę, no super, ale się dzieje na tym polu. Sobie na konikach jeżdżą, a ja już powoli kończę wykopki. Ostatnia rajka i koniec na dzisiaj. Niecałe pół pola zostało. Kolejny dzień, kolejny, kolejny dołeczek. Znajdka gdzieś jest tutaj. O proszę, łoczy, pierun. Proszę bardzo. Proszę bardzo. Mam już tę monetkę, tą monetkę, ale no super, fajnie. Proszę bardzo, pięćdziesiąt Reichspfennigów. Super, dobra, i na samym wierzchu, dosłownie nie trzeba było kopać. Dzisiaj wieje, nie wiem jak będzie mnie słychać, ale mam nadzieję, że ten wiatr nie będzie aż tak bardzo przeszkadzał. Fajnie, lecę dalej, piękna jest. I mamy kolejny dołeczek. Gdzieś tutaj niby jest ta znajda chyba. Z tego co Deus. O, dokładnie. Coś małego chyba. Ta. Takie coś z takim czymś. Bez takiego czegoś. Najprawdopodobniej. O kurczę. Znowu coś interesującego. Jezusek. Bardzo ładny stary krzyż miedziany. No, robi wrażenie, naprawdę. Cały czas fanciki tutaj wychodzą. Jednak ja liczę na coś cichutko, tak liczę na coś grubego. Ale i tak nawet cieszą takie fanty, bo to jest kawałek historii. Naprawdę świetny krzyż. Super. Dobra, lecę dalej. Fancik jest tutaj. Tak? Czy nie? O, gdzieś tutaj. Ciekawe co tu. Ołów. Na pewno jest to ołów. Co? No chyba kula muszkietowa. Ale ładnie w coś przywaliła, bo bardzo mocno spłaszczona. No i kolejny dołeczek. Kolejna gruda. Widzę, od razu trafiłem. O.
Co? Proszę, proszę, proszę. Tutaj? Coś małego znowu. O proszę, moniaczek. Ale cóż to jest? Moniak czy... Czy kurczę może... E, moniaczek. Ta. Ta. Piękny miedziuszek. Ta ostatnio sprawdzałem, myślałem tą monetkę w ostatnich wykopkach tutaj na tym polu, bo już mamy kolejny dzień. Byłem przekonany, że to jest sreberko, bo widziałem krajcer, a to się okazało, że to jest jedna, druga krajcerka i to jest miedziuszka. Ta monetka wygląda bardzo podobnie, więc pewnie to jest to samo. W każdym bądź razie na pewno jest to miedziuszka. Okej, lecę dalej. Jeszcze kawałek pola. O. Ja już widzę, wy pewnie też. Bardzo ciekawa znajdka, nie mam pojęcia, co to jest. Coś takiego. Nie wiem. Dziwna rzecz. Miedziuszka znowu. Dobra, cisnę dalej. Trochę się nakopałem, dosyć głęboki dołek. Sygnał był naprawdę bardzo delikatny. Musiało leżeć na sztorc, jak, jak zwał, tak zwał. W każdym bądź razie taka fajna znajda. No naprawdę, jestem bardzo ciekaw, co to mogło być, do czego to służyło. Jaki to jest materiał, też na razie nie mogę określić. Czy to miedź, czy mosiądz, no ale ciekawe. Ciekawa sprawa, naprawdę ciekawe rzeczy tu wychodzą. Słuchajcie, no jestem sam ciekaw. Dołek dosyć duży. Okazało się, że to na wierzchu. <laughs> W tej bruździe. Dosłownie w samej kukurydzy. A, no proszę. Łuski w, w kukurydzy. Łuski kukurydzy! Znowu Mauser, już chyba trzecia albo chuj wie, która na tym polu. No i kolejna znajdka. Bardzo ciekawa sprawa. Ołowiana jakaś ozdóbka. Bez dwóch zdań jest to ołów. Jest taka giętka bardzo. Także dzieje się, dzieje się na tym polu. No i kolejny dołeczek. Znajdka jest tutaj. Znowu ołów. Także widać, że troszeczkę tego ołowiu tutaj w tej ziemi leży. Dwa sygnały w jednym dołku? Chyba tak. Dobra, zaraz sprawdzę. Znowu jakiś krążek. Znowu miedziuszka. O, guziczek chyba znowu. Tak jest, jeszcze jest uszko. Także bardzo fajny fancik. Ta, są nawet jakieś grawerki. Także super, fajnie. Kurczę, no naprawdę. Dobra, szukam drugiego sygnału.
Gdzież ty jesteś? Kuleczka znowu? Co, chyba tak, już trzecia na tym polu. Serwus. No i kolejny dołeczek. Spójrzcie tylko sami, bardzo interesująco to wygląda. Zastanawiam się nad tytułem tego filmu i chyba będzie to guzikowe pole, bo najwięcej znalazłem tutaj guzików. Było już mauserowe pole, mauserowy las, a teraz chyba czas na guzikowe pole. Ja widzę, że znajdki trafiam tak monotematycznie. Mam nadzieję, że kiedyś będę mógł nazwać odcinek Srebrne pole, Srebrna łąka, Srebrny las. <laughs> Może złote coś. Tymczasem guzikowe pole. No i kolejny bardzo płytki dołeczek. Na samym wierzchu znowu najprawdopodobniej jakiś guzik. Tak. Tym, tym razem jest to guzik arsenowy. Lubię bardzo te guziki. Tak fajnie są rysowane, jakby dziecko to robiło, a w rzeczywistości wymagało to sporo umiejętności. Szkoda, że zerwane ma łóżko. Okej, lecę dalej. I kolejna znajdka, naprawdę bardzo interesująca zawieszka. Jest to jakaś postać z krzyżem. Nie mam pojęcia jeszcze, co to jest. Ewidentnie jakiś tam jest kaptur na głowie. Także fajne, fajne dewocjonalia. Okej. Tymczasem mamy tutaj coś ciekawego czy nieciekawego. Zaraz sprawdzimy. O proszę, moniaczek. Kolejny fenolek. Dokładnie. Także fajnie. Kolejny dzień, kolejny fenolek na tym polu. O, jedyneczka. Ale mam już tych jedyneczek. O, i jest znajdulka. Najprawdopodobniej jest tu. Guziczek znowu. O, kawałek chyba ołowiu. Tak jest, kolejny kawałek ołowiu. No, chyba jakaś plomba. Tak jest. Stara ołowiana plomba. Super. Fajnie. Elegancko. Następna grudka. I następna jakaś znajdka. Cóż to może być? Cóż to może być? Oj, o proszę. Znowu, znowu jakaś monetka.
Konkretny wycieruch, miedziuszka, no i tak to niestety wygląda. Pozwolę sobie to sfilmować, sam jestem ciekaw, bo jestem przy samej tej drodze. Końcóweczka pola i coś takiego małego znajduje się w bruździe. Kurczę, jeszcze mniejsze. Cóż to może być? Blaszka? Ta, blaszka. Kurde, blaszka. No już jeden z ostatnich dołeczków. Dołeczek niewielki. Chyba już widzę tą znajdkę. Tak jest. Znowu jakaś ozdóbka miedziana, bardzo ładna. Także myślę, że będę tutaj wracał. Chociaż dzisiaj już robię ostatnią rajkę tego pola, ale został jeszcze drugie pole zostało, także jeszcze może na wiosnę lub <clears throat> na jesień tutaj wbiję z powrotem, odwiedzę to pole, ponieważ fajne fanty tu wychodzą. Co prawda żadnego srebra czy czegoś cenniejszego może nie znalazłem, ale naprawdę pole bogate w historię. Myślę, że warto tutaj wrócić. No i tyle. Cóż mogę powiedzieć? Zapraszam do podsumowania. Witam na krótkim podsumowaniu. Będę starał się mówić szybko i zwięźle, żeby tego filmu nie przedłużać do Bóg wie jakich rozmiarów. No cóż, mamy po lewej stronie masę ołowiu. Myślę, że kurczę, kilka takich y, ołowianych, kurczę, y, że tak powiem, koników mógłbym odlać z tego ołowiu. A z ciekawszych rzeczy to mamy tutaj ten konik, mamy tą plombę. Generalnie nie zagłębiałem się w historię tej plomby. Nie mam pojęcia, co to jest za plomba. Ale mamy też tutaj bardzo fajny, interesujący, kurczę, naprawdę <laughs> i waży sporo odważnik, który można było podzielić na trzy części, dwa razy po pięć i jedną dyszkę. Całość waży dwadzieścia gram, także też fajnie. Jakieś mamy tutaj zaraz obok mocowanie do plomby, mamy kolcoczek, fragmenty, można powiedzieć, odzieży. Mamy również dewocjonalia. Naprawdę bardzo fajne są te dewocjonalia. Szkoda, że kurczę robili je z miedzi, bo jakby to było sreberko, to naprawdę robiłoby to jeszcze większe wrażenie. Tak czy inaczej, myślę, że ten krzyż jest, pomimo tego, iż miedziany, jest bardzo imponujący. Niestety chyba podczas czyszczenia uszkodziłem ten, tego Jezusa, może był po prostu naderwany i oderwał się całkowicie. No ale i tak bywa. Przechodząc dalej, mamy szeroką gamę, że tak powiem, guzików. Guziki i w całości, i guziki, kurcze, połamane, guziki bez oznaczeń, można powiedzieć od zwykłych. Myślę, że też częściowo przez wojskowe, przez szlacheckie, po arsenowe. Także też naprawdę widać, że to pole tak posypało guzikami, że po prostu masakra. Tutaj mamy guzik ołowiany. Dla mnie on wygląda jak jakiś guzik od munduru, ale nie mam pojęcia. Tak naprawdę nie miałem czasu, żeby to wszystko sprawdzać, zagłębiać się. Jeszcze tu jest też bardzo interesujący guzik. Jeden z pierwszych guzików szlacheckich. Na pewno był to guzik posrebrzany. Naprawdę wygląda imponująco. Szkoda, że nie jest w całości. Za to w całości jest ten guziczek i tak troszeczkę zasięgałem, starałem się szukać, bo mnie bardzo zainteresował. I znalazłem, spójrzcie sami jak to wyglądało, moneta jednotalarowa. Naprawdę bardzo przypomina ten pan tą jedną talarówkę, więc wcale bym się nie zdziwił, że był, był po prostu bity na, na wzór, można powiedzieć, jednotalarówki, no żeby jakby to powiedzieć sytuować, pokazać wszystkim, jaki to jest bogaty właściciel takiego guzika. No cóż, przechodząc dalej, jeżeli chodzi o szlacheckie, naprawdę też jest ich, jest ich tutaj co niemiara, naprawdę robią wrażenie na mnie. Fajne znajdki, kawał historii, tylko że mówię, jeszcze będę musiał troszeczkę posiedzieć, poszukać, jeżeli chodzi o dokładną historię tych guziczków. No, kolejny pan, po prostu naprawdę szeroka, szeroka gama. Ten jest też bardzo interesujący. Co ciekawe, zachował się w całości z uszkiem. Tu jest guziczek, teraz pokażę Wam z boku foto, bo na pewno tego nie będzie widać w kadrze. Tu jest po prostu jakiś pan, który przypomina swoim wyglądem leśniczego, więc wcale bym się nie zdziwił, jakby był to po prostu guzik od jakiejś czapki bawarskiej albo, albo po prostu jakiegoś leśniczego. Także fajnie. No przechodząc dalej, mamy już, przechodzimy w monetki. Mamy pięćdziesiąt Reichsfenoli, tysiąc dziewięćset trzydziesty czwarty rok, trzy jedyneczki Reichsfenoli, tysiąc osiemset siedemdziesiąty, tysiąc osiemset dziewięćdziesiąty, takie lata. No i cóż, mamy jeszcze taką współcześniejszą dziesięciofeningówkę. Mamy jedną mareczkę, także i marka się znalazła, kurczę, naprawdę fajnie. Deutsche Mark, tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty drugi rok, także też, kurczę, fajna sprawa, mareczka. No a co bardzo też interesującą, chociaż miedzianą monetką jest ten jeden krajcer, bo spójrzcie sami, na eBayu wyceniają te monetki na siedemdziesiąt czy tam nie, nie, jakoś tak około euro, także ja, dla mnie to jest, można powiedzieć, niemały szok, że taka monetka miedziana może tyle kosztować, no ale też ma swoje lata, tysiąc osiemset pięćdziesiąty jeden, jest to jeden krajcer austriacki. No i mamy tutaj już kraj, krajcerki ba-, bawarskie, jedna druga krajcera, szkoda, że one są miedziane. No szczerze mówiąc, no cóż, no nie będę ukrywał, że liczyłem na coś grubszego na tym polu. Myślałem, że trochę srebrem po, y, posypię, a tutaj niestety y, Miedzianie i ołowianie, czyli można powiedzieć ołowiano-miedziane wykopki, ale tak czy inaczej naprawdę bogate, bogate w historię monetki, bogate guziki, kurczę, naprawdę jest tutaj w czym wybierać. No i naprawdę mógłbym dużo gadać o tym wszystkim tutaj, ale nie chcę przedłużać tego filmu. Powiem jednak o tej monetce. Wy tego nie widzicie tutaj, więc pokażę na pewno w kadrze. Jest to monetka jeden Haller, także monetka w ogóle przywędrowała ze Szwabii bądź z Turyngii na terenie, na tereny Bawarii. Była ona wymienna w stosunku do bodajże do Krajcera, tak? Także też fajna znajda, maleństwo takie. <laughs> Nie wiem, czy pamiętacie, jak ją wykopywałem, zastanawiałem się, czy to jest srebro, nie umiałem się z niej cieszyć. Jak widać, tutaj ją odgiąłem, bo była wygięta, widać, został ten ślad, ale ja nie chcę takich wygiętych monet, nawet w takim stanie ją gdzieś tam do klaseru sobie wrzucę na pamiątkę. No cóż, myślę, że nie będę przedłużał. Mamy tutaj jeszcze dwa wycieruchy, których, o których już nie będę mówił. Myślę, że to wszystko. Jeśli się podobało, to zostaw jakiegoś suba, lajka i zapraszam na kolejne materiały. Pozdrawiam.